Witajcie moi mili w kolejnym odcinku blacharskich przygód. Tutaj naszym dzisiejszym bohaterem jest brat bliźniak Sprintera, czyli Eltek. Jest to najładniejszy blacharsko bus, jaki kiedykolwiek miałem tutaj okazję robić. Także przejdźmy może do takiego prze-, no, obejścia. No pierwsze jest przód. Szyba poszła od razu wek, bo tutaj widzicie, były takie purchelki na podszybiu, na taki malutki purchelek. A widzicie, jak rdza sobie już wyżej tutaj poszła. Czyli szyba musi być zdemontowana, bo inaczej tego się nie, nie ogarnie. Tutaj tak patrzę, na przedzie też takie delikatne wypryski na belce. Zobaczcie, to wszystko jest zdrowe. Doły, nic nie, nic nie pognite. Bardzo mi się to, bardzo mi się to podoba. Nadkola idealne. To nadkole też jest zdrowiutkie, nic nie chrzęści, jest idealne, tylko no tutaj, wiecie, były takie plastikowe, plastikowe takie jakby chlapacze i no tutaj już ktoś coś kombinował, trzeba będzie tą dziurę zaspawać. Albo zobaczymy, bo jak kupię reparaturkę progu, ona jest tak chyba wyższa, być może nawet wyda i obetniemy to wyżej, a jak nie, to się zaspawa. Tu już zacząłem wycinać, wycinać sobie próg. No, tak wygląda, tak wygląda we-, wewnętrzna część progu. Zobaczcie, tutaj jest wszyściutko zdrowiutkie. Niech się skupi bardziej. O. Była konserwacja. Konserwacja jest stara, ale, ale jeszcze wid-, ale jeszcze robi, jeszcze robi robotę. Tutaj będę tylko musiał popracować nad tym dołem, bo tutaj był delikatnie, ktoś widocznie musiał na coś najechać, albo nie wiem, próbował to podnieść. Dół był wklęśnięty, musiałem to wyklepać, ale coś czuję, że ten kawałek po prostu wytnę i wstawimy nowy, nowy, nowy rancik, bo ten jest za bardzo już, yy, zmacerowany. Także tak to wygląda. W środku też, czekajcie, no w środku też idealnie, zobaczcie, nawalone konserwacji. Nawalone konserwacji, wszędzie jest, yy, wszędzie jest zakonserwowane. Od razu właściciel może sobie zobaczyć. Tutaj jest rdza, ale to będziemy, wiecie, jak wymienimy, wymienimy próg, to od razu rdzę, która jest między tymi dwoma, yy, no, w tej szczelinie, to się, to się, yy, usunie. Także tak to wygląda. Drzwi, czyli tradycyjna bolączka sprinterów. Tutaj to jest oryginalne, czyli drzwi są, drzwi są, można powiedzieć, idealne.
Tu już widzę, była konserwacja robiona, widzicie, wyszło. Wychodzi konserwacja, także konserwacja bardzo ważna rzecz. No tutaj zacząłem o, spawać sobie podłogę. Podłoga też w bardzo dobrym stanie, znaczy podłoga stopnia. Tutaj już spawałem dwie blachy, bo było akurat wyżarte, ale tak to jest wszystko zdrowe. O, to jest ten rancik. Widzicie, tutaj, tutaj przychodzi uszczelka. Wytniemy ten rant, cały tutaj próg. Wstawimy nowy, tam zakonserwujemy, wyczyścimy. Jak trzeba będzie, to wymienimy też rancik i będzie, będzie git. Tutaj oczywiście takie pierdółki wyczyścimy, bo to też lubi w tych miejscu, gdzie jest siedzenie, o takie, takie pierdółki trzeba będzie poczyścić. Co tutaj dalej? Przejdziemy do następnego panelu. No to wiecie, tradycyjnie o te miejsca, gdzie są światełka postojowe, czy tam obrysówki. Też tutaj lubi gnić. Akurat ten panel jest idealny. Ten panel jest idealny. Tutaj ten panel jest tylko tak troszeczkę ktoś już coś tutaj robił, widzicie? Wymieniana była blacha. I tu na dole już, i tu na dole jest jakaś akcja, dlatego trzeba będzie wymienić, wyciąć cały ten panel, bo od środka też już jest troszeczkę zeżarte. Także tutaj wymienimy, wymienimy tutaj ten panel od do, no, wymienimy po prostu kawałek progu, żeby był już nowy. Tutaj podobnie, o, otwór na chlapacz, ale widzę, jest wszystko minimalna ilość rdzy. Tutaj też było coś robione. No, trzeba będzie to wymienić, to ten dolny, czyli to obetniemy gdzieś tyle i wymienimy reparaturkę. Tylne drzwi, aha, tutaj narożniczki. On już był malowany ten samochód, ale widzę narożniczki. Zobaczcie, są spoko, w ogóle nie ma rdzy, wszędzie jest dana konserwacja. Także jest, jest bardzo dobrze. Tutaj te drzwi tylne, teraz przejdziemy sobie do drzwi tylnych. Też są w bardzo dobrym stanie. Nie były robione, wszystko jest oryginalne. Tylko tu będziemy musieli wymienić reparaturkę dolną, bo widzicie już niestety tutaj ktoś robił. Tu jest dany baranek, bo to nie jest oryginalna mastyka. Widzicie, rdza przez wszystko przeszła. Czyli trzeba to wymienić. Tutaj już nic nie, nie pomoże. To trzeba wyciąć. Ta rdza już siedzi głęboko w środku. Także tu z tym nic nie da się zrobić. Następne drzwi też w oryginale.
Tutaj zobaczcie, praktycznie idealne, idealne doły. Ale musimy wymienić reparaturkę, bo niestety... Czekajcie, słońce teraz świeci strasznie. O, będzie lepiej widać teraz. Klamka. Reparaturkę musimy kupić taką do mniej więcej połowy drzwi i wszystko wymienimy, bo tutaj niestety rdza jest tam głęboko w środku i to żadne czyszczenie nie pomoże. No co, pas tylny. Też wszystko od razu podemontowałem, wszystkie plastyczki. Bardzo ładny pas. Zobaczcie, macie porównanie. Już pokazywałem wam tyle tylnych pasów. Wszystko było zniszczone, tylko tu były praktycznie same sprintery. Ten L T jest zdrowiutki. Nawet tam na górze, w tej szczelinie, to to minimalne, minimalna korozja. Ranciki, wszystko zdrowiutkie. Także, także jest dobrze. Dolne ranty też są zdrowe, tylko tu akurat będę musiał yy, wyczyścić. Zdemontowałem też taką, no, stopień, bo tutaj była mała ała, jest powykrzywiana, czy to będzie ładnie podprostować. Lecimy dalej. O, ten, ten narożnik też jest, widzę, w miarę zdrowy. Teraz przejdziemy do tego tylnego panelu. Tutaj ten panel też się nadaje do wymiany, bo patrzcie, tu już jest. O, widzicie. To już nic z tym nie zrobi. Wsadziłem tam palca, czuję od środka. Od środka już jest rdza, czyli przeżarte na wylot. Ten panel będzie wymieniany. Podejrzewam, że powyżej, powyżej tej linii tego. Tego, albo może uda się niżej. Jeżeli będzie zdrowe, to obetniemy niżej. I nawet będzie lepiej, bo tutaj jest przetłoczenie, to będzie można pospawać, nic tam za bardzo nie, po, nie popierdzieli od ciepła. No i widzicie, dół, dół też tutaj był robiony. To od razu wszystko wymienimy. Nadkole. Nadkole zdrowiutkie, bez oznak jakiejkolwiek korozji. Tutaj też był robiony ten panel, widzicie, tu już rdza wychodzi. Dlatego to musimy wymienić. No i oczywiście tradycyjnie pod listwami zdemontowałem tą listwę boczną. Też trzeba będzie tutaj wyciąć i wspawać. Zobaczymy w ogóle, jak to, jak to wygląda, bo tu są takie dziwne, dziwne oznaki korozji. Być może to jest już na wylot, a raczej na, <laughs> a raczej na pewno. Aha, jeszcze drzwi boczne.
Drzwi boczne zdemontowane. Drzwi boczne będziemy wymieniać yy, też praktycznie do połowy reparaturki, bo widzicie tutaj, gdzie jest klamka, jest wyżarte. Także wymieniamy całą reparaturkę. Korytko. No i tutaj też tradycyjne miejsce, gdzie gniją te wszystkie sprintery i L T ki. Ta taka wnęka na, na rolkę. Tu już było robione. Też widzicie, nawalone grubo barankiem, ale nic to nie dało. Tutaj jest chyba z... no, rdza wyjdzie przez wszystko. No i dobra, polecimy dalej. Co, próg pod drzwiami. Muszę się trochę poszarpać, wiecie, bo tutaj yy, ciężko, ciężko zdemontować ten plastik nieszczęsny, bo jedna śruba tutaj mi się... Yy, no, nie mogę, czekajcie, gdzie to jest. Nie mogę tam dojść, bo jest śruba zapyziała i przekręcona. Będę musiał od dołu po prostu wyciąć, wyszlifować tą śrubę i damy na wylot na po prostu nakrętkę z gwintem. Ale jak już tak patrzę wstępnie, to podłoga to będzie zdrowa. Próg pod drzwiami też wygląda, wygląda elegancko, jest oryginalny, nie ma rdzy. Także no zobaczymy, zobaczymy jak będzie z tym progiem. Jeżeli, jeżeli tam y, od góry nie będzie nic robione, to po prostu trzeba będzie to składnie wyczyścić i, i wtedy, wtedy wszystko się okaże. No i co, drzwi pasażera, narożnik zeżarty, czyli też nie ma się co bawić. Reparaturkę wymienimy całą, zobaczymy jak korytko, bo też może być, wiecie, ten felc zeżarty, także to wszystko trzeba będzie, trzeba będzie wymienić. No, także tak to, tak to wygląda. L T jest w bardzo fajnym stanie, pięknie chodzi. No a tak wygląda tutaj wnętrze. No, wnętrze tego progu wewnętrznego też. Zobaczcie, oryginał, zero rdzy, aż po prostu niewiarygodne, ale jednak. No, tutaj tylko takie o wypryski, bo tutaj przychodzi taki plastik i on, wiecie, tutaj po prostu farba się przeciera i jest zeżarte. No, także tak to wygląda. No tradycyjnie tutaj takie pierdoły. Czyli fajna taka robótka, miła, no zobaczymy, mam nadzieję, że nie wyjdzie tutaj żadnych ee, nic gorszego, ale to wiecie, wszystko wyjdzie w praniu. Tutaj narożniczki, też wszystko fajnie, zdrowe, nic nie, nic nie chrzęści, wszystko jest gites. Dobra, ja się biorę do roboty. Mamy sobotę, zaraz yy, pojadę po reparaturki. Mam nadzieję, że mi jakieś przyjdą, żebym sobie chciał coś ciekawego porobić. Także zaczynamy akcję L T E K.
No właśnie wróciłem ze sklepu, ze sklepu z reparaturkami. Teraz to ładnie odtłuszczę, delikatnie zmatujemy i zaepoksydujemy wewnętrzne strony. Jest trochę tych blach. Tamte dwie muszą być malowane na trawie, bo już nie mam koziołków, także widzicie. Blachy są fajne, grube. Producenci to Portikus, Klockerhorn i to jest robione przez Tejasa. Ta jest troszeczkę cieńsza, takie można powiedzieć zero osiem, no ale innych nie mieli, także no musi być taka blacha. Tutaj są fajne, grube jedynki. Portikus się postarał. O, reparaturki poszli, zobaczcie jakie, jak się pięknie świeci. Prawie jakby była z kosiaka. Korytko, reparaturka dolnych drzwi. Też bardzo fajne, gruba blacha jedynka. To mi się podoba. Zaraz to odtłuścimy. Przygotuję epoksyd i ogień. Powycinałem tutaj nasz próg, który był w relatywnie dobrym stanie. Widzicie, o, tutaj tylko na zgrzewach był po, pordzewiały, no ale to już jest usunięte. Konserwacja, wszystko jest. Teraz muszę, teraz muszę dorobić, o, tutaj ten kawałek blaszki, bo jest, jak widzicie, wyżarty. Kontynuujemy nasze e, prace blacharskie z L T kiem. Dzisiaj sobie porobimy wszystkie tylne drzwi. Mamy ich dwie sztuki, także nie ma za dużo roboty. Znaczy jest, ale wiecie, zrobimy o najpierw tę dolną część. Przygotowałem już sobie reparaturkę, odznaczyłem. Wszystko utniemy. Wstawimy ten kawałek. Mamy piękny poranek październikowy, piękny dzień. Widzicie, kukurydza złoci się w promieniach porannego słońca. A ja zaraz bierę do ręki bożka i będę tutaj wycinał. Tak wygląda rancik. Widzicie, jest żarty po całej długości. Tutaj ktoś już robi jakąś wstaweczkę. Ja zrobiłem na, na giętarce. O, tak, czekajcie, ojdzie, to, to jest takie słońce, bo akurat świeci mi w plecy i tak widać trochę dupy, no ale musimy sobie jakoś radzić. O, zrobiłem taki, yy, no, kawałek blaszki jedynki. Na giętarce zrobiłem taki schodek ze trzy milimetry ma takiego, o, widzicie, takie jakby przetłoczenie i to nam fajnie tutaj, yy, no, Fajnie nam tutaj będzie pasować. Jak to zrobiłem, już wam pokazuję, żebyście ten wiedzieli. No musicie mieć do tego giętarkę. Giętarka to jest podstawowe urządzenie do takich właśnie celów. No co, włożyłem na przykład blaszkę, tak do połowy. Zagiąłem czterdzieści pięć stopni. Potem miałem zagięcie czterdzieści pięć stopni, nie? Rancik. Potem dałem na drugą stronę, przełożyłem. Zrobiłem no, to zagięcie troszeczkę, wiecie, odsunąłem takie dwa milimetry, trzy i zagiąłem w drugą stronę czterdzieści pięć stopni. I to jest cała, cała filozofia. I mamy taki ładny, ładne przetłoczenie, równiutkie, idealne. No, do takich rzeczy nie potrzebujemy tej, jak to się mówi, żłobiarki. Jeżeli chodzi o prosto oczywiście, no bo zakrzywionych linii, gdzie to jest? Nie zrobicie. No ale wiecie, powoli się, powoli się wszystko dokupi, jak to się mówi. No i dobra, ja teraz wytnę to, wspawam. Chcę się w, w godzinę z tym uporać, bo to czas nagli i przechodzimy do drugich drzwi. Dobra, moi mili, tutaj mamy y, obspawany już ten y, nasz tył. Widzicie, jest zaklepane wszystko. Z pędzla jest dany epoksyd, wszędzie wlany w te wszystkie dziurki, szczeliny. Tak to wygląda. Wszystko pozalewane, także tu już nam nie będzie gniło. Po, pozaklepywane. To już mamy spokój. Front. Czekajcie. O, to już mam trochę bazy, muszę zaraz ogarnąć. O, boki. Boki pospawane otworowo. Tutaj zrobiłem zakładkę, dlatego zrobiłem zakładkę, bo lubię i tutaj wiecie, na górze mieliśmy chyba ze trzy razy było malowane, troszeczkę szpachli, także żeby wyrównać to tradycyjnie nakładeczka, takie dwa milimetry, milimetr starczy i ogień. Jest pospawane, tak co, no powiedzmy mniej więcej tak yy, spaw przy spawie tutaj gdzie niegdzie są yy, szczelinki, ale tu już wiecie, nie chciałem się szarpać z tym, tylko potem rozrobiłem rzadkiego epoksydu i pędzlem w to wszystko Wpierdzieliłem. Tu są zacieki, to nie ma się co tym martwić. Jak to wyschnie, potem wszystko się szlifiera. Yy, no, oscylacyjna wszystko wyszlifuje. Ale najważniejsze jest to, że tutaj mamy wszędzie epoksyd, jest zalane i to jest dobre. Wiadomo, można to spawać yy, jeden przy drugim, potem wszystko szlifować jeszcze raz, żeby było jakoś tam idealnie, ale to nie jest, wiecie, takie naprawdę się, takie naprawy się robi przy sześćdziesięcioletnich Jaguarach, a nie przy Sprinterach. Ale to też jest dobre, wszystko jest mocne. Blachy nam nie po... E, czekać, czy to w ogóle widać? No to tak nie będzie za bardzo widać, bo jest napaćkane tej farby, ale nic nam nie powyginało. A to dlatego, że tu mamy to przetłoczenie, także wiecie, to wszystko trzyma. Także to mamy ogarnięte. Ej, teraz przejdziemy do tych drzwi. O, to będziemy wymieniać cały panel. Tutaj mamy taki panel, a do tego to niestety muszę zdemontować te drzwi. Powycinałem już naszą blaszkę. Niech sobie stoi. Tutaj od razu sprawdzamy stan narożniczków. Boczne są idealne. Tutaj przy zawiasach wszystko jest idealne. Tu tylko jest kawałek takiego, widzicie, wyżartego dolnego rantu. Tutaj jest zdrowiutkie. Także jest w miarę dobrze, dobre wszystko. Od razu tu sobie odznaczyłem. Zrobiłem, czekajcie, jak to idzie, o, blaszkę. Zaraz to wspawam. No i dobra, ranciki mam tutaj wszystko po, poepoksydowane. Tutaj spawów nic nie szlifowałem, bo no to bez sensu. Tu na, <laughs> tego nie widać. Będzie mocniejsze. To mamy poepoksydowane. Teraz przygotuję ten nasz panel. Niech jeszcze to przeschnie. Przyłożymy i będziemy tam górę obspawywać. No i dobra, moi mili, drzwi mamy, drzwi mamy poogarniane, tutaj pospawane, tutaj gdzie były te oryginalne zgrzewy też żebym pospawał, żeby to było mocne. Boki mamy po, poklepane. No tak to, tak to wygląda. Tu na łączeniach, aha, tu, o, tu na łączeniach też jest pospawane, poszlifowane, także teraz co mi pozostanie jedynie to to wytrzeć, bo tu widzicie jeszcze są o pył ze szlifowania. Tutaj jeszcze wyczyszczę szczotą drucianą, otłuszczę i tutaj w tą naszą zakładkę wlejemy pędzelkiem epoksydu.
A dzień jest piękny. Zobaczcie, jaki piękny październikowy dzionek, także jest godzina piętnasta, to myślę, że jeszcze ogarniemy chyba sobie drzwi boczne. Tak, drzwi boczne. Zrobimy, będziemy mieli spokój z drzwiami. Zaczę-, zaczęło pękać na zgrzewie. Widzicie, jest popękane tu, o, zaczyna też wy, wy, wy ten, wychodzić. No, tu widzicie, musimy jeszcze o, popęk-, yy, <laughs> widzimy takie mikropęknięcia, trzeba to wszystko pospawać. Tu, tu na zgrzewie wychodzi, o, pękło. Popękamy to i będzie gites. Tutaj odkręciłem rolkę, bo rolka jest do wymiany. Widzicie, już ma luz i się nie nadaje. Przechodzimy dalej. Tutaj zdemontowałem ten plastik, który przychodzi na stopień do drzwi suwanych, żeby sobie od razu, wiecie, skontrolować, jak tutaj wygląda. Pod tym plastikiem tutaj nikt nigdy nie, tego nie odkręcał. Wiecie, jak już robimy taką kompleksową, nazwijmy to przejrzenie, no to trzeba wszystko przejrzeć od razu. Yy, no, próg troszeczkę był ten, on jest delikatnie poszpachlowany, ale próg jest idealny. Na przykład, o, sprawdzamy ranciki. Zobaczcie, ranciki idealne z dwóch stron. Także jest spoko. Troszeczkę nam ociupinka odeszła mniej roboty. No ale i tak trzeba będzie to ładnie poszpachlować, także, także wiecie. Tutaj też wszystko zdrowiutkie. Zaraz wezmę odkurzacz. Wezmę odkurzacz i tutaj po, poodkurzam i będziemy się powoli szykować za demontaż tych paneli. Muszę wszystkie panele zdemontować, żeby tam potem się dostać z konserwacją. Tutaj wymieniłem już ten jeden panel, dwa panele wymienione. Także no jest trochę, jest trochę roboty, ja muszę, musi być ogień. No i bus, bus skończony. Nawet nie miałem czasu go e, nagrywać. Tylko tam właścicielowi wysyłałem takie, wiecie, pokaz slajdów, co było robione. To nie było jakoś tak strasznie dużo blacharki. Jeszcze ja wam pokazywałem wcześniej. Teraz mm, no, montuję, znaczy montuję, konserwuję go. Zdemontowałem tutaj zabudowę. Yy, I teraz sobie konserwuję. Tu wymieniałem, no tą stronę tu wymieniałem panele takie boczne. Tu jeszcze musiałem wymieniać takie oblaszki, widzicie tu, o, tu były wymieniane. No to też lubi gdzieś tam, gdzie ta listwa idzie boczna.
To jest wymieniane. Teraz sobie tutaj zakonserwowałem tym Noxudolem siedemset. Dałem obficie, bo to jest bezwodne, także wiecie, nie ma co ten. Tutaj na górze w tą rynienkę też wszędzie jest zapierdzielone. Także tutaj już nam nic nie pognije. O, wymieniałem drzwi, znaczy tą reparaturkę drzwi. Tutaj widzicie, jest cięcie, jest zrobione na zakładkę. A jak? No jest dany epoksyd. Tutaj na zakładkę też zapędzlowałem. No i teraz jeszcze yy, dowaliłem Noxudola. Tutaj wiecie, ja się nie, nie pieprzę z tym. Kupuję tego zawsze więcej, to i tak nie po to, żeby to leżało u mnie na półeczce, tylko wpierdzielę to wszystko w drzwi, wiecie, coś nie dospawam, coś nie domaluję, wpierdzielę tego wosku, to zawsze więcej wytrzyma. No to jest, yy, no to jest najważniejsze, wiadomo. No tutaj mam fajny dostęp, używam tej fajnej takiej hako-, hakowej, tej, tej no całej diody. I sobie, no i sobie jadę. Zrobię to, pomontuję z powrotem te płyty i potem jeszcze od spodu muszę trochę pokonserwować. Jest dwudziesta pierwsza, także dzisiaj jeszcze trochę mi zejdzie, ale muszę to skończyć dzisiaj, bo jutro samochód jest odbierany i przyjeżdża drugi taki sam, może trochę gorszy. Czyli nic nie odpocznę sobie. Nic sobie nie odpocznę. Trzeba robić, no nic, trzymajcie się.